Gdzie Państwo lecą?
Jedziemy na Zakynthos, lecimy, lecimy.
Długo Państwo czekali na wakacje?
3 lata w sumie.
A to taka wycieczka niespodzianka dla córek, także zupełnie niespodziewanie szukaliśmy jakiegoś po prostu wyjazdu. Dziewczyny pierwszy raz będą leciały samolotem, pierwszy raz za granicę, więc to tak bardziej, mówię, niespodziankowo, wakacyjnie.
To będzie pierwszy lot?
Mój pierwszy lot, tak.
Jest stresik?
Nie, nie ma. Oczekiwanie na wypoczynek.
Jesteście zestresowane, czy nie?
Tak.
Troszkę tak. Myślały, że jadą w zupełnie inne miejsca, przywieźliśmy je tutaj na lotnisko.
Sezon wakacyjny w pełni. Gdzie najczęściej latamy z Katowice Airport?
Na pierwszym miejscu będzie zdecydowanie Turcja, potem spodziewamy się, że bardzo popularna będzie jak co roku Grecja, Hiszpania. Obserwujemy, że do łask w dosyć istotny sposób wraca Bułgaria oraz Tunezja. Jeśli chodzi o ten ruch taki regularny, no to tradycyjnie tutaj Włochy, Niemcy, Wielka Brytania, Hiszpania. Bardzo popularna jest także w sezonie wakacyjnym Malta w ruchu regularnym. Mamy dosyć sporo połączeń na Maltę. Dzięki temu można sobie samemu zorganizować wyjazd w oparciu o ofertę linii niskokosztowych.
Wybierając się na wakacje, lecąc z lotniska, musimy pamiętać o podstawowych zasadach bezpieczeństwa.
Polecałbym tutaj w pierwszej kolejności przed odbyciem lotu, w trakcie planowania lotu, zapoznać się z wykazem przedmiotów zabronionych, których nie możemy wziąć do samolotu w bagażu rejestrowanym, czyli tym, który nadajemy na stanowisku odprawy biletowo-bagażowej, jak i w bagażu podręcznym. Niestety wakacje to jest taki czas odpoczynku, relaksu, wyluzowania i często pasażerowie żartują, że przewożą narkotyki, broń, granaty, bombę. Niestety my to traktujemy każdorazowo bardzo poważnie i tutaj trzeba liczyć się z tym, że osoba, która zażartuje, jest poddawana szczegółowemu sprawdzeniu. My tutaj osobę karamy za utrudnianie czynności personelu lotniska, nakładamy mandat, a przewoźnik lotniczy najczęściej w takiej sytuacji odmawia wejścia osobie na pokład samolotu. I może się zdarzyć, że wymarzone wakacje zakończymy tak naprawdę, zanim one się jeszcze zaczęły. Jeżeli chodzi o bagaże bez opieki, jest to jedno z takich poważniejszych zagrożeń dla funkcjonowania portu lotniczego i w ogóle dla bezpieczeństwa. Sytuacje takie zdarzają się Bywają takie okresy, że niemal codziennie i teraz kwestia pozostawienia bagażu bez opieki musi zostać wyjaśniona. Czy po prostu doszło do przypadkowego zostawienia, bo ktoś po prostu zapomniał, czy co gorsze, umyślne zostawienie wraz z urządzeniem wybuchowym. W skrajnych przypadkach może dojść do sytuacji, że musimy przerwać operacje lotnicze i ewakuować część lub nawet cały terminal pasażerski.
Co może grozić nam za pozostawienie bagażu bez opieki?
No tutaj, jeżeli chodzi o pozostawienie bagażu bez opieki, ustawodawca przewidział mandat. Mandat może być wystawiony w kwocie od 20 do 500 zł. W przypadku skierowania sprawy na drogę sądową sąd nakłada grzywnę na osobę.
Lotnisko cały czas bije rekordy. Jakimi wynikami możecie się obecnie pochwalić?
Te pierwsze półrocze było najlepsze w historii katowickiego lotniska. Od stycznia do końca czerwca obsłużyliśmy ponad 3 miliony pasażerów. Teraz jesteśmy w szczycie sezonu tegorocznego i od lipca do końca września spodziewamy się obsłużyć około 2 milionów 700 tysięcy pasażerów, w tym 900 tysięcy zarówno w lipcu, jak i w sierpniu. Tutaj warto podkreślić, że pierwszy raz w historii katowickiego lotniska obsłużymy powyżej 900 tysięcy pasażerów w trakcie jednego miesiąca, a cały 2025 rok według aktualnej prognozy zamkniemy wynikiem powyżej 7 milionów obsłużonych podróżnych. Przypomnę, że w zeszłym roku to było prawie 6 milionów 400 tysięcy, więc ten wzrost będzie bardzo wyraźny w tym roku.